O, czołem przełajowcy. Dziś wyścig w Policach na moim podwórku. Wczoraj przez pół dnia budowałem trasę. Jadę zobaczyć teraz, w jakim jest stanie, choć mieliśmy ochronę, ale to jest takie miejsce, w którym dużo, że tak powiem, kwiatu polickiej młodzieży przebywa wieczorami. Także jadę zobaczyć, jak ona w tej chwili wygląda, ewentualnie poprawić. A jeśli chodzi o pogodę dziś, no to jest pogoda mocno przełajowa, bym powiedział. Jest tak dżdżyście, no taki drobna mrzaweczka, podłoże namokło, więc no będzie fajnie wyglądał ten wyścig, podejrzewam. O, więc wjazd na polanę wygląda imponująco zawsze. No, się wjeżdża z takiego pętli autobusowej i cyk. No jesteśmy. Po prawej stronie szykany, w poprzek zbocza. Tutaj nic nie zniszczone widzę, albo już poprawione przez moich kolegów. Tu elegancko, również dobrze to wygląda. Także cieszę się, że to nie zostało jakoś mocno uszkodzone. A ja sobie stanę gdzieś tu w okolicy i rozłożę namiocik. No, więc wszystko jest spoko na polanie. Jeszcze tylko trzeba dokończyć znakowanie tej leśnej części rundy i będzie przełajowe święto. No i nasz przełajowy amfiteatr powoli się rozbudowuje. Nawierzchnia jest głównie trawiasta, a dzisiaj jest nieco mokra, więc no będzie przełajowo na pewno. Coraz więcej ludzi. Pomagierzy na trasie. Działamy. Także lecimy kończyć znakować trasę. No i jest godzina 9, taśma wszędzie już rozwinięta, trasa zbudowana. Została godzina do pierwszych startów. Tam już młodzież, widzę, objeżdża rundę. Ja jeszcze oczywiście całą też sprawdzę i... No i co? I zaczynamy imprezę. Młodzież się grzeje, objeżdża trasę. O, tu mądrze od razu do biegania, nie próbuję podjeżdżać. A tutaj? Też, dobrze. I do góry. Nie wygląda, że stromo, a jest.
Niech się tutaj robi bardzo przełajowo, mocnej nogi. Życzymy wam tutaj w Policach. No i oczywiście Żakinie i Żacy już za minutę. Niecałe 60 sekund do startu. Niecałe 60 sekund do startu. Już Sylwester Ceniu, sędzia odhaczył ten blok, można powiedzieć, startowy. No i mamy. Bardzo proszę o ustawienie. Ogień, oj, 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 jedna runda dla tych zawodników. No i dobrze, pozostajemy w relacji live. No i w końcu przełajowo, w końcu deszczowo, ależ padło na Police. Jest do poprawienia, bardzo proszę.
No i mamy pierwszego. Dobrze, dobrze, dobrze.
No i ja już widzę, żółta koszulka, a więc zawodnik z Blankenhau na tę szykanę.
Idziesz. Dobrze, nie? Brawo, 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 brawo. Tak, tak, super. Bardzo ładnie. I góra, hop. Ale ładnie biega, nie?
Stevens Cyclocross Cup, CX Police. Dzisiaj czwarty etap, ale dla mnie dzisiaj to najważniejszy etap, bo przecież w moim mieście, bo przecież tutaj będą Szczeciński Klub Kolarski, Wit Wietrzycki, Stevens Cyclocross Cup, edycja Police.
Elegancko, daj tu piąte. Piątala. Jak się jechało?
No to już mamy pierwszą i drugą Żakinę, gdzie Pola Kobylińska jest najlepsza, gdzie Ewa Główczyńska również, a Wit Wierzycki ze Szczecińskiego Klubu Kolarskiego jest oczywiście najlepszy wśród żaków.
Co? Powiedz, jak się jechało. Co trudne było? Wszystko łatwe? A schody? Elegancko. To teraz idź się ubrać, dobra?
No i dawaj.
Takie rzeczy. Dawaj to.
Młody zawodnik, waleczny, ciągnie już długą prostą do mety, podnosi dłonie w geście zwycięstwa. No proszę bardzo, proszę bardzo.
Brawo!
No i pięknie podniesie dłonie na pewno. Na prawą rękę w strefie mety i LKS, nie to LKK Chrabąszcze Nowogard.
I jak poszło?
Dobrze, dobrze chłopaku i do końca ciągnij.
Pierwsze. Gratuluję. Bardzo ładnie.
Dzisiaj no to mamy kolegę Macieja Bartosa na miejscu pierwszym.
Zuch. Tak jest.
LKKS Chrabąszcze. Sytuację, no to gratulacje, to chyba najlepszy młodzi, tutaj tutaj w relacji live.
Tak się właśnie robi kolarstwo. Zobaczcie. Pierwsze starty za nami.
No i powolutku, spokojnie panowie, spokojnie.
Dawid poprawia piaskownicę, petarda. Żeby za lekko nie było, nie, Dawid? Tak. No i dobrze.
I jeszcze okręcanie, okręcanie, a więc Steven, cyclocross już właśnie 3 minuty do startu, 3 minuty do startu.
W sensie, że go nie ma, ale tak jakby jest.
Górą!
To jest ta sytuacja tutaj statywą.
No i mamy 2 minuty do startu juniorów i 3 minuty do startu kobiet Open.
Mamy no, kilku juniorów i juniorów, którzy powalczą.
Ale masz lufę, Jarek. A ty to masz sprzęt.
Zawsze nie wiem, jak to skomentować, wiesz?
No dobrze.
No ładna jest taka. <laughs>
Dobrze dzieje. 60 sekund do startu przed paniami. No oczywiście mamy tutaj policzankę, na którą bardzo liczymy, bo to przecież Milena Burzyk, to jest, można powiedzieć, jej runda. Mamy biało-czerwoną koszulkę, choć dzisiaj oczywiście Giant, bo to Gorzów, bo jest, mamy, zobaczcie, z takiego rzutu masterska mistrzyni Polski, amatorska mistrzyni Polski.
Hop, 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 hop. Dawaj, Kubek, trzymaj, trzymaj.
Przyglądnijcie się tej walce. Czy tutaj dziewczyny są w stanie pomieszać? Zobaczymy, Maszewo będzie przez sędziów. No to poszły konie po betonie, można powiedzieć. Więc dobrze, więc chwila oddechu, panie się wjadą na rundę, ja przekładam kamerkę i już zobaczymy, co tu się będzie działo.
Flaczki. Dobrze, dobrze, walcz, nie daj jej. Dawaj, dawaj, dawaj.
Informacja techniczna dla kategorii, które będą w pierwszej turze dzisiejszego wyścigu w okolicach godziny 11:15 posiłek regeneracyjny.
Dobrze, dobrze, przechodź, Dominika, przechodź.
W okolicach godziny 11:15.
Dawaj, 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 mama, druga już jesteś. O, już pierwsza. Dawaj, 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 bardzo ładnie, bardzo ładnie. Dochodź, dochodź, dochodź.
Hop, hop! No i co? Juniorzy i kobiety na trasie. Juniorzy wystartowali pierwsi. Minutę po nich kobiety. Będę się przemieszczał po tych najciekawszych elementach trasy. Na razie na singielku zobaczymy, jak sobie radzą i potem pójdziemy na tą najtrudniejszą przeszkodę. No i schody. Już widzę ich tam w tle. W oddali. Bardzo ładnie. Dobrze, dobrze. Po szerokim, Kubek, po szerokim. Tak. Musisz do nich dojechać. Łap kontakt, łap kontakt. Znasz tą rundę. Mhm. O, co ty, chłopaku, po krzakach jeździsz? Dawaj, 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 dawaj. Hop, hop. Mamy pierwsze kobiety. Ładnie to wygląda. Jadą, jedzie 5, grupa 5 tak naprawdę. Dobrze, dobrze, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Tak, tak. Po szerokim, po szerokim, bardzo dobrze. Hop, hop, hop. Brawo, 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 brawo dziewczyny. Brawo, dawaj, dawaj, dawaj. Gońcie jeszcze te młode. Hop, hop. Dobrze, Nata, dobrze, dobrze, dobrze. Łap rytm, łap rytm, płynnie. I dojeżdżaj, hop. Dawaj, dawaj dziewczyny, dawaj, tak, tak. Tutaj po szerokości musicie. Hop, hop. Bardzo ładnie, dawaj, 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 dokręcaj.
Dawaj, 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 hop, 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 hop.
A, dobrze, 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 dawaj, dawaj, ciach, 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 ciach.
Do końca.
Góra, góra.
Dawaj, dawaj, kom, hop. Dawaj, dawaj, dawaj.
Zakopał się. Hop, hop, hop. Tak jest, to jest walka. Dawaj, dawaj, Kubek, hop. Ekstra, trzeci.
Dawaj.
Wstawaj, chłopaku, nic się nie stało.
Odrobisz.
Ogień, farbowane włosy, no i dobrze, nasz nosem.
Hop, hop, hop. Tak, dobrze, ale fajnie, dobra technika, dobra.
Góra, góra, góra.
I na rower, hop.
Znakomicie.
Tak jest.
Lewandowski.
Dobra, Marta, dojść do nich i się bierz.
Dobrze, dobrze, dojedź, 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 bardzo ładnie, hop, hop.
Dawaj, Milenka, trzymaj.
Dobrze, dobrze, łap rytm, jedziesz, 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 hop, hop. Korby. Dawaj, dawaj, to jest wszystko blisko, dawaj, dawaj. Dobrze wyglądasz, dobrze.
No i mamy pierwsze panie, ależ pociągnął ten pociąg
Dawaj, hop, hop, hop. Dobrze, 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 Kubek, dobrze, dokręcaj teraz, dokręcaj. Jest dobrze. Dawaj, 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 walczysz, chłopaku, walczysz, walczysz, hop, hop, hop. Haha. <laughs> Dawaj, dawaj, zuch. Hop, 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 dziewczyny, bardzo ładnie. Dawaj, dawaj, Martucha, dawaj. I już jesteście razem, Milu, i już jesteście razem.
O, tu mamy różne techniki noszenia roweru. Gośka na walizkę, Ania na ramieniu, Marta na ramieniu. Tutaj, tak jest, dawaj, dawaj, teraz musisz przed nim na rower, przed nim, przed nim, przed nim, przed nim, hop, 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 hop. Tak jest. Dawaj, Natala. One są do końca schodów dopiero, dawaj. Dawaj, dawaj, bardzo dobrze to wygląda, naprawdę, to jest ciągle blisko, one nie odjeżdżają. Nie odjeżdżają. Dobrze, Martucha, dobrze, dobrze, dobrze. Dawaj, dawaj. Dawaj z nim, jest bardzo dobrze, cały czas kontakt. Walka!
Na trasie Polic, a tuż ten zawodnik zza zachodniej granicy, Michael, pięknie walczy w tempie.
Jest pierwszy, hop, hop, ale idzie.
To już jest najazd na drugą rundę.
Kubek do zrobienia jest, do zrobienia, hop!
Redaktora Gracjana Wronę, a więc telewizja HB już jest również
Walczysz, walczysz! I z roweru. Dawaj, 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 dawaj. Bardzo ładnie, jest bardzo ładnie, walczysz. Tak jest, zobacz, i z nią jedziesz, jedziesz z nią. I widzę ogoloną nogę.
A jak?
A wiesz, że to znaczy ogolona noga?
Nie.
Nogę się goli tylko wtedy, kiedy jest gaz.
Walka o najwyższe cele, jak to Habas mówi.
No i tak będzie. <laughs> Idziemy na przeszkodę, zobaczymy.
Dawaj na...
Dawaj, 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 Natala, dawaj, dawaj, walcz. Dobra, jedziesz. <laughs> Uważaj, Maksiu, ostrożnie. A hop, hop, hop. Dawaj, Kubek, to jest blisko. Walczysz do końca.
Brawo.
Dawaj, dawaj, bardzo ładnie. Hop, hop. Na rower, hop. Ekstra. Dobre to było?
No, bardzo dobrze.
Hop. I na rower, ciach. Ekstra. Dawaj, chłopaku, bardzo ładnie. Hop, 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 hop.
Brawo, hopa, hopa.
Pięknie, pięknie, idziesz, hop, hop, hop. Dawaj, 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 na rower. Tak jest. Bardzo ładnie. 8 sekund macie, 8 sekund.
Brawo, Milenka.
Hop, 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 walczysz do końca. Twoja runda, pamiętaj. Hop. I dojedź.
A wcześniej Nina Wośnik. Co Nino, trzeba jechać to czwarte miejsce.
Tak.
Jeszcze można. Wskazuje ostatnie okrążenie. No i dobrze, i dobrze.
Hop, hop, hop.
Jak tam się znają na kolarstwie?
7 sekund do trzeciej, 7 sekund do trzeciej. Jeszcze runda!
Przygoda sytuacją wyścigową już za chwilę.
Przed nią teraz! Tak! Dobrze, Feluś, dobrze kibicujesz, dobrze. Dawaj, ostatnia runda, powalcz teraz, do wszystko, do spodu. Hop! Dawaj, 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 to jest wszystko jeszcze ciągle blisko. Wszystko się może zdarzyć, dawaj! Kręć, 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 brawo!
No to porywało, to porywało.
Ekstra, ciach, ciach, ciach i już z roweru, hop!
No i dobrze, jest Jakub Majchrowski.
Tak jest. Bardzo ładnie, hop, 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 hop.
31 i 32 minuty. Tak jak mówiłem, Karol Sowiński.
Dawaj, Martucha, do końca, do końca, walcz jeszcze, dawaj, hop, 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 bardzo ładnie.
Właśnie ostatni raz piaskownica.
I na rower, hop!
On będzie drugi. On będzie dzisiaj drugi podopieczny trenera Jacka.
Tak. Hop, hop, hop. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, hop.
Pierwszy kończy, ależ niebezpiecznie się tam bronią. Brawo, dziękujemy bardzo. Brawo, brawo, brawo.
Właśnie ten płot jest taki piaszczysty, nie? Taki niewdzięczny mocno.
Wraz z liderem kończą wszyscy.
Tak.
Emilia Główczyńska, proszę bardzo. No i mamy niebiesko-biała koszulka.
O, ładnie.
Trójkąt Tarnowi.
Jeszcze mysza, jeszcze walczysz, jeszcze, hop, hop, hop.
No i dobrze, Krzysztof Walczak.
Dobrze.
Miejsce trzecie wśród juniorów. Klub Kolarski Tarnowia, Tarnowo Podgórne.
Czwarta, tak? Czwarta, no. A gdzie ona tam na tych slalomem?
Miejski Klub Kolarski. Ania Gaworska, najlepsza, najlepsza wśród kobiet CX Wielkopolski, więc już wiemy, kobiety juniorki, najlepsza Anna Gaworska, a wśród pań masterek, no to oczywiście Marta Balcerzak. No i to jest walka, o, to jest walka o naprawdę mocne życie. Dzisiaj jest Aleksander Lewandowski wśród juniorów Myślibórz.
Brawo!
Więc podium na drugim miejscu dopełnia Zofia Kruskowiak.
Ekstra!
UKS Ratusz Maszewo. No i kolejna zawodniczka, i kolejna zawodniczka, trzecia dzisiaj.
Brawo, Anna. Po profesorsku. Pięknie.
No i proszę bardzo, przywitajcie, to jest nowa dziewczyna w peletonie, ale jeszcze niejednokrotnie o niej usłyszycie. Natalia Gulczyńska kończy kolejny etap, czwarty.
Brawo, super się na was dziewczyny patrzyło, super, gratuluję.
Stevens Cyclocross Cup, gdzie dzięki Starostwu Powiatowemu w Policach, gdzie dzięki
Tutaj też gratuluję. 5, ekstra.
Strasznie ciężko dzisiaj było.
wolontariuszom ze Stowarzyszenia Dzikie Anioły.
Ale walczyłaś?
No i oczywiście no, główny organizator to
Ostro. Szłaś jak
Strasznie ciężko.
Fundacja Aktywne Police.
szłaś jak burza.
Bardzo proszę, jeszcze trwa wyścig. Jeszcze.
No i oczywiście ufundowane nagrody przez wspierających, przez Powiat Police, przez Fundację Aktywne Police. Gratulacje, najlepsze dziewczynki, Żakinie, przyszłość polskiego kolarstwa. No i pięknie dziękujemy. Najlepsi żacy przed nami. Miejsce trzecie, Anton.